Mieszkanka osiedla Gigant napisała do naszej redakcji z prośbą o interwencję w sprawie placu zabaw przy ulicy Marmurowej. Według niej plac zabaw jest zaniedbany, piasek jest brudny, a ponadto wymieniany był ostatni raz dziewięć lat temu, a gdyby Sanepid zbadał jego próbkę, to nie wiadomo jak straszne byłyby wyniki. Nadmienia do tego, że elementy konstrukcji dla dzieci są wybrakowane i dla przykładu parę dni temu jej córka uszkodziła nogę na brakującej desce. Wskazuje również na potwornie dużą ilość śmieci w bezpośredniej okolicy placu. Skontaktowaliśmy się z zarządcą tego miejsca, Miejskim Centrum Kultury i Sportu, aby zapytać o tę sprawę. Rzeczywiście mieszkanka wystosowała zapytanie, na które została jej udzielona odpowiedź, która udzielona została także nam. Jak informuje nas pełnomocnik, elementy stałe placu zabaw są regularnie naprawiane. Piasek jest uzupełniany co dwa lata i właśnie w tym roku przypada pora na to, aby go uzupełnić. Przybędzie około pięć centymetrów nowego piasku. Co istotne, zarządca nie jest w stanie wymienić piasku całkowicie na nowy, ponieważ wiązałoby się to z ogromnymi kosztami. Plac bowiem postawiony jest na geowłókninie, więc aby można było piasek wymienić, należałoby ściągnąć wszystkie elementy, włącznie z włókniną, a następnie na nowo je montować. Koszty byłyby zbyt wysokie. Kwestia wybrakowania elementów, przez które dzieci mogą zrobić sobie krzywdę, to wada konstrukcyjna, która była omawiana z konstruktorami. Przestrzenie między schodami są zbyt duże, jak jakieś dziecko zahaczy nogą, to rzeczywiście może zrobić sobie krzywdę. Jedynym wyjściem w tej kwestii byłoby zamknięcie schodów, co spowodowałoby zamknięcie całego segmentu przeznaczonego do zabawy. Śmieci to znowu problem społeczeństwa. Rzeczywiście trzeba przyznać, że na samym placu zabaw oraz w jego najbliższym otoczeniu śmieci roztaczają się wszędzie. Butelki po napojach, opakowania po słodyczach czy przekąskach, a nawet porozbijane butelki po alkoholu to widok, który z łatwością można tutaj zastać. Winą jednak za taki stan rzeczy możemy obarczyć samych siebie, to znaczy tych, którzy przebywając w pobliżu placu zabaw śmiecą. Trzeba przyznać, że temu miejscu zabaw przydałoby się odświeżenie. Przydałoby się także, aby osoby, które tam przebywają, nie śmieciły i nie spożywały alkoholu. Co ciekawe, w najbliższej okolicy jest kamera. Nowy piasek ma być jeszcze w tym roku. Jesteśmy więc ciekawi, jak plac zabaw będzie wyglądał po jego uzupełnieniu oraz jak długo zachowa swoją świeżość. W końcu plac ma służyć dzieciom, które powinny bez przeszkód się na nim bawić, bez obaw rodziców o ich zdrowie.